Jest 14:30. Magdalena Stankiewicz. Dzień dobry. Zapraszam na informacje Kroniki. Umowa gwarantująca optymalne wykorzystanie możliwości pyrzyckiej geotermii. Wypadek dwóch tramwajów w Szczecinie. Składanie wniosków suszowych wydłużone o 2 lata. W ramach ogólnopolskiego programu Czyste Powietrze Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej podpisał z gminą Pyrzyce porozumienie, którego nadrzędnym zadaniem będzie maksymalne wykorzystanie możliwości miejscowej geotermii. Do końca grudnia ma powstać tzw. mapa drogowa, która określi najważniejsze działania wymagające bezpośredniego rządowego wsparcia.
I myślę, że to, co tutaj chcemy zrobić w Pyrzycach, to jest to, żeby wykorzystać właśnie geotermię dla potrzeb, no powiedziałbym, totalnego zlikwidowania niskiej emisji w Pyrzycach. I to, co musimy zrobić wspólnie, to w tym pomiędzy udziałowcami, ale też właśnie pomiędzy udziałowcami powiedzieć sobie, jakiego rodzaju wyzwania inwestycyjne stoją przed Pyrzycami. Jak sobie to zaplanujemy, to będziemy wiedzieć, w które miejsca najlepiej, możliwie najszybciej zainwestować. Też będziemy mogli dobrać różnego rodzaju środki finansowe do potrzeb likwidacji tych problemów, które zdiagnozujemy, bo na pewne rzeczy można inwestować środki poprzez podwyższenie kapitału zakładowego Geotermii Pyrzyce. Rozmawiałem tutaj dzisiaj z panią burmistrz na temat tego, że są kawałki infrastruktury ciepłowniczej, które należą w dalszym ciągu do gminy Pyrzyce, a znajdują się w używaniu spółki Geotermia Pyrzyce, więc pewnie to też to nasze porozumienie, mam nadzieję, że będzie okazją do wyprostowania szeregu takich kwestii związanych z korzystaniem z infrastruktury.
Głównym celem działalności geotermii, tego, o czym od dłuższego czasu rozmawiamy, jest to, żeby objąć jak największą liczbę osób, tak i przedsiębiorców, jak i osób prywatnych i przedsiębiorców właśnie energią geotermalną, czyli tym ciepłem, które oferujemy, które jest tutaj już ponad 20 lat. I kolejne narzędzie, które od dłuższego czasu, do którego zachęcamy mieszkańców od dłuższego czasu, czyli ciepła woda. I emisja właśnie tutaj gazów i dążenie do tego czystego powietrza to przede wszystkim wykorzystanie w pełni zasobów i tego potencjału spółki, jaką jest Geotermia Pyrzyce.
Wypadek szczecińskich tramwajów na ulicy Żołnierskiej tuż po porannym szczycie komunikacyjnym siódemka wjechała w stojącą na przystanku piątkę. W wyniku zdarzenia dwie osoby odniosły rany, w tym jeden z motorniczych, a utrudnienia w ruchu w tym miejscu mogą potrwać jeszcze kilka godzin.
Po godzinie 9 tramwaj linii 7 uderzył z impetem w tył tramwaju linii 5 na wysokości kampusu na przystanku Żołnierska. W tej chwili trwają czynności policji, które dokładnie ustalą przyczyny tego zdarzenia. Natomiast prawdopodobną może być zasłabnięcie motorniczego, który uderzył właśnie w ten tramwaj. Tak mówią świadkowie, o tym też może świadczyć protokół pogotowia, które zabrało rannego motorniczego do szpitala. Trzeba czasu, żeby dokładnie ustalić przyczyny. My w tej chwili mamy nadzieję, że nasz pracownik szybko wróci do zdrowia. Całe szczęście, że nikt z pasażerów mocno nie ucierpiał. Najbardziej ranny jest właśnie nasz motorniczy.
Ludzi po prostu wyrwało z siedzeń, polecieli na podłogę. Była jedna pani poszkodowana, która na nogę ten i motorniczy, który wzywał pomocy. Się podniosłem, zadzwoniłem na pogotowie i przyjechała ekipa właśnie i zaczęli działać.
Mężczyzna w wieku około 60 lat najprawdopodobniej zasłabł po prostu prowadząc ten tramwaj i dlatego wjechał w tramwaj znajdujący się przed nim. W chwili przybycia na miejsce zespołu ratownictwa medycznego ten pacjent był na szczęście już przytomny, natomiast miał uraz kończyny dolnej, uraz głowy, ogólne potłuczenia, został przewieziony do szpitala. Oprócz niego nikomu nic się nie stało. Była jeszcze jedna pacjentka, kobieta w wieku około 60 lat, która zgłaszała ból biodra, natomiast ostatecznie odmówiła przewiezienia do szpitala.
Interwencja służb w Sławnie po zgłoszeniu odnalezienia beczki w piwnicy jednego z domów z nieznaną substancją. Okazało się, że zawiera ona silnie trujący cyjanek sodu. Szybkie zgłoszenie i interwencja straży pozwoliły w bezpieczny sposób usunąć zagrożenie.
Ustaliliśmy, że mamy do czynienia z bardzo niebezpieczną substancją, czyli cyjanem sodu. Po zbadaniu tej substancji zadysponowaliśmy tutaj grupę ratownictwa chemicznego z Koszalina, która w ubraniach gazoszczelnych podjęła ten zbiornik i bezpiecznie przetransportowała go na zewnątrz, po czym zamknęła go szczelnie w naszym już strażackim bezpiecznym pojemniku, żeby zlikwidować zagrożenie.
Kilkaset osób skorzystało z bezpłatnych badań i konsultacji zorganizowanych w Szczecinie z okazji obchodzonego dziś Światowego Dnia Walki z Cukrzycą. Zwiększone pragnienie, senność czy wzmożony apetyt to podstawowe objawy tej najczęściej bagatelizowanej, a bardzo niebezpiecznej choroby.
Trzeba dbać o zdrowie, jestem już w takim wieku, a cukrzyca to jest taka choroba cywilizacyjna, mówi się o tym. No i im szybciej, tym lepiej. Coraz częściej w wieku moim już jakieś takie badania trzeba robić regularnie. Także trzeba dbać o zdrowie.
Poziom cukru w krwi był badany i był na granicy, więc tak sobie w przerwie w podróży <laughs> chciałam sprawdzić.
W tym wieku to człowiek już powinien tak troszkę dbać o siebie chyba. No i są takie okazje, jak ta właśnie, no to ja tak sprawdzam często. Zawsze przy tych okazjach sobie sprawdzam.
Ważna jest bardzo profilaktyka, ważny jest styl życia, który prowadzimy i do tego też namawiamy tutaj na naszej akcji. To nie tylko zbadanie poziomu cukru, ale też powiedzenie pacjentom: żyjmy zdrowiej, żyjmy lepiej, odżywiajmy się lepiej i prowadźmy zdrowy styl życia.
A Państwa i moim gościem jest Dariusz Matecki, radny miasta Szczecinie w klubie Prawa i Sprawiedliwości, członek Solidarnej Polski. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Polityk z naszego regionu, profesor Tomasz Grodzki, został marszałkiem Senatu. Postać nam tutaj w mieście i województwie dobrze znana. Już drugiego dnia na korytarzach senackich zebrały się media. Pan marszałek pokazywał flagi Unii Europejskiej, które, jak to nazwał, miało być drobnym gestem powrotu do normalności. Tyle, że się okazało, że były marszałek Senatu Stanisław Karczewski zapewnił, że flagi Unii Europejskiej w Senacie przez całą jego kadencję były. Po co już drugiego dnia takie kłamstwa, epatowanie jakimiś emocjami niepotrzebnymi?
To jest granie na emocjach, ale sam fakt, że flagi Unii Europejskiej dla mnie to nie jest flaga. Nie ma czegoś takiego dla mnie jak flaga Unii Europejskiej. Ja osobiście uważam, że nie powinno jej być w Senacie, ale to jest inna sprawa. Ale samo podgrzewanie emocji przez obecnego marszałka Senatu to coś zupełnie innego, coś co moim zdaniem będzie teraz na porządku dziennym.
A dlaczego pan tak sądzi?
Ponieważ cały Senat w tej chwili będzie po to, żeby uderzać w Prawo i Sprawiedliwość.
Pojawił się zarzut, to jest zarzut dużego kalibru, jak pan napisał na swoim portalu społecznościowym w kierunku obecnego marszałka Senatu. Zarzut od pani profesor Uniwersytetu Szczecińskiego, która napisała we wtorek na swoim portalu społecznościowym, że kiedy jej mama umierała, Tomasz Grodzki domagał się $500 za przeprowadzenie operacji.
I nie wydał żadnej faktury, żadnego rachunku według tej relacji. Wrzuciłem to na swój profil na Twitterze i no, bardzo wiele osób to udostępniło. Bardzo wiele osób o tym mówi. Niestety pan profesor Grodzki do dzisiaj tego nie skomentował. A są to zarzuty, które rzeczywiście, jeśli gdyby znalazły potwierdzenie, no powinny spowodować, że powinien zrezygnować z funkcji marszałka Senatu, powinien nawet zrezygnować z mandatu senatora. Są to zarzuty wypowiedziane przez osobę no, sprawującą ważną funkcję, profesora Uniwersytetu Szczecińskiego. Wiele się słyszy o lekarzach, którzy biorą po prostu od dawna, którzy biorą po prostu na lewo pieniądze za jakieś operacje. Mam nadzieję, że to się nie potwierdzi w przypadku pana profesora Grodzkiego.
Więc cały czas czeka pan?
Ale czekamy po prostu na jego komentarz, na jego odpowiedź w tej sprawie.
I tutaj pan pisze również w swoim komentarzu, że przy potwierdzeniu powinno Taka informacja wysadzić go z kariery politycznej i zawodowej?
No zdecydowanie, jeśli to się potwierdzi, no to to jest udzielenie pomocy medycznej w zamian za korzyść majątkową. To jest coś, co każdego lekarza powinno wysadzić z kariery zawodowej, coś, co nigdy nie powinno się zdarzyć w polskim szpitalu.
Już
A przypomnijmy jeszcze, że pan Grodzki zostawił jeden ze szczecińskich szpitali po kilkunastu latach z ponad 20-milionowym długiem. Tak zarządzał szpitalem. Gdyby tak miał zarządzać Polską, to lepiej nie.
marszałek Grodzki już pierwszego dnia wiele deklaracji składa, między innymi taką, że leci do USA, by podziękować za zaangażowanie amerykańskiego Senatu w obronę praworządności w Polsce.
Tak, o tym zaraz, ale to jest coś, co się wpisuje w dłuższy kontekst działalności polityków Platformy Obywatelskiej i osób związanych z tym środowiskiem. Niedawno Małgorzata Gersdorf, pani sędzia, dostała 10 tysięcy bodajże euro nagrody od niemieckiego stowarzyszenia czy fundacji. Od obcego państwa prezes Sądu Najwyższego dostaje 10 tysięcy złotych nagrody, być może za to, że narzeka na to, że ktoś chce zmienić tutaj sądownictwo w Polsce. Pan Borys Budka mówił, że w niemieckiej gazecie w Die Zeit mówił, że domaga się ingerencji w polskie sprawy. Pani Olga Tokarczuk, no również z tego środowiska lewicowego, mówiła o Polakach, że to kolonizatorzy, właściciele niewolników czy mordercy Żydów. Teraz pan Lech Wałęsa i profesor Leszek Balcerowicz również są w Polsce. Pan Lech Wałęsa w koszulce Konstytucja również będą prawdopodobnie narzekać na Polskę. Tak się tworzy negatywny obraz Polski w świecie. Ale pan marszałek Senatu obecny, pan Grodzki, jeśli jedzie spotkać się z senatorami amerykańskimi, to mam nadzieję, że zrobi coś dobrego dla Polski, bo w końcu to senatorzy amerykańscy są autorami tej słynnej antypolskiej, można powiedzieć, ustawy senackiej 447, która domaga się zwrotu bezspadkowego mienia pozostawionego tutaj przez Żydów na terytorium Polski. Są też autorami listu do pana Pompeo, który też atakował Polskę, gdzie domagano się tego właśnie zwrotu tego mienia. To mam nadzieję, że pan Grodzki stanie przed amerykańskim Senatem i powie, że to Polacy byli ofiarami II wojny światowej i żadnych takich roszczeń nie będziemy uznawać my jako Polacy, jako ten naród, który został praktycznie najbardziej pokrzywdzony, ponieważ ci Żydzi, którzy żyli na terytorium Polski, również byli obywatelami Polski. Mam nadzieję, że tego typu sformułowanie tam padnie, to przynajmniej by się przysłużył sprawie naszej ojczyzny, a nie tylko pojechał tam narzekać na to, że tutaj nie ma praworządności. Gdyby nie było praworządności, to by nie został marszałkiem Senatu, to Platforma by nie miała większości w Senacie.
No właśnie, jaki to będzie Senat? Bo często mówiło się, że to Izba Refleksji. Czy teraz to będzie Izba Refleksji, czy jednak energiczna izba, która będzie działać?
No już widzę, jakie refleksje ma pan Gawłowski, człowiek z wieloma zarzutami, który czeka właściwie na wyrok sądu w swojej sprawie. <laughs> To nie wiem, jakie refleksje mogą mieć tego typu ludzie, chyba tylko takie, żeby mu nie zabrano immunitetu.
No dobrze, a teraz zajmiemy się lokalnymi sprawami na sam koniec. Jedna z radnych, pani Dominika Jackowski, pisze do arcybiskupa Andrzeja Dzięgi wraz z dwoma innymi radnymi. Chcemy w partnerski i kulturalny sposób rozpocząć z kurią dyskusję o faktycznych potrzebach mieszkańców. W świetle prawa jest to ostatnia możliwa szansa, aby zatrzymać inwestycje, a chodzi o budowę kościoła.
Jeśli pani Jackowski chce w kulturalny sposób rozmawiać z katolikami, to niech zweryfikuje, co jej mąż wypisuje w mediach społecznościowych. Mąż, który pisze na przykład to, mając na profilowym zdjęciu Matkę Boską z tęczowym nimbem, wypisuje, że kościołów nie powinno się budować koło przedszkoli z wiadomym podtekstem, tak? Czyli kolejny raz oskarżanie księży o jakieś różne zbrodnie przeciwko dzieciom. To nie są ludzie, którzy będą dyktować katolikom, gdzie mają budować swoje kościoły. To nie są ludzie, którzy będą mówić kościołowi katolickiemu, że tutaj czegoś nie mogą. To nie są ludzie, którzy się mogą wypowiadać za wszystkich Szczecinian. Tam nad Rudzianką są też katolicy, którzy mają prawo do tego, żeby mieć tam swój kościół. Jeśli chcą zrywać przez to pani Jackowski i inni radni Koalicji Obywatelskiej koalicję z panem prezydentem Krzystkiem, proszę bardzo, niech zrywają. Dla mnie osobiście od samego początku powtarzam, jak jestem radnym, że wchodzenie w koalicję z Platformą Obywatelską to jest coś, co dla wielu radnych bezpartyjnych powinno być czymś obrzydliwym.
Spotkaliśmy się dzisiaj, umawialiśmy się po to, żeby między innymi porozmawiać o mieszkaniach komunalnych, ale zostanie nam dosłownie chwila. Pan odwiedza te dzielnice, gdzie rzeczywiście ciężko się żyje ludziom, gdzie te mieszkania pozostawiają wiele do życzenia. Jakie są potrzeby te największe w takich mieszkaniach?
Pan prezydent pokazuje się w mediach, że daje 30 nowych mieszkań. Tylko niech pan prezydent pojedzie na Skolwin, Stołczyn, Drzytowo-Grabowo w Śródmieściu, niech pochodzi z kamerami, też z dziennikarzami. Niech pokaże te kamienice, które są całkowicie zniszczone, często popalone, gdzie warunki urągają tak naprawdę ludzkiej godności. To również są kamienice komunalne, mieszkania komunalne, gdzie ludzie płacą swoje czynsze i gdzie ludzie domagają się ludzkich warunków. Niech pójdzie tam, bo tam moim zdaniem w tych dzielnicach dawno, dawno nie był.
Czyli tam jest jeszcze wiele do zrobienia. My widzimy w tej chwili zdjęcia z takich miejsc, bo pan chodzi też i dokumentuje to, co tam się dzieje.
Tak, ponieważ w mediach się bardzo rzadko tego typu miejsca pokazuje, a ja tam chodzę po prostu telefonem, tak jak to zwykle czynię, tam gdzie interweniuję jako radny, to po prostu nagrywam i pokazuję, jak wyglądają te dzielnice, które są wykluczone, te dzielnice, które można nazwać dzielnicami biedy w Szczecinie, te dzielnice, które się sypią, rozsypują i właściwie te kamienice w dużej mierze przez zaniedbania miasta nadają się do wyburzenia.
A jakim można pomóc tym lokatorom?
No przede wszystkim poprzez remonty. Wiele osób się do mnie odzywa, że prosi o remonty w mieszkaniach, za które płacą swoje czynsze i nie mogą się doczekać. Byłem w mieszkaniach, które są całe zagrzybiałe. No i co mam tym ludziom powiedzieć? No my nie jesteśmy koalicją rządzącą. Ja mogę pisać interpelację, mogę prosić prezydenta i jego administrację i to trafiam na mur.
I bardzo dziękuję za tę rozmowę. Mam nadzieję, że będziemy jeszcze ten temat kontynuować.
Dziękuję bardzo.
Państwa moim gościem był Dariusz Matecki, radny miasta Szczecina z klubu Prawa i Sprawiedliwości, członek Solidarnej Polski. Dziękuję.
A teraz ważne informacje dla rolników. Mają więcej czasu na składanie wniosków związanych z pomocą suszową. Termin o 2 tygodnie wydłużył minister Jan Krzysztof Ardanowski. To wyjście naprzeciw oczekiwaniom izb rolniczych w całym kraju.
To bardzo dobrze, że zostały przedłużone w związku z tym, że jeszcze nie wszystkie wnioski wróciły od wojewody. Są jeszcze poprawiane wnioski. Cały czas ten temat jeszcze jest po prostu tak jakby w biegu, niezakończony jest.
Pracownicy Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa uspokajają. Wnioski można składać nawet bez zatwierdzenia Urzędu Wojewódzkiego. Do tej pory zrobiło to ponad 7 tysięcy gospodarzy, a ponad 1200 otrzymało już pieniądze. Na ich konta trafiło 29 milionów złotych. W ubiegłym roku rząd przeznaczył na tą pomoc 2 miliardy złotych. Susza w tym roku dotknęła tak dużą liczbę gospodarstw, że wydłużenie terminu składania wniosków o 2 tygodnie pozwoli wszystkim wypełnić je prawidłowo, potwierdzał dziś w naszym studiu prezes Zachodniopomorskiej Izby Rolniczej Andrzej Karbowy.
W tym roku tych wniosków naprawdę mamy bardzo wiele. Ponad 12 tysięcy gospodarstw złożyło wnioski o szacowanie szkód. Na dzień dzisiejszy wiemy, że do Urzędu Wojewódzkiego z Ośrodku Doradztwa Rolniczego wpłynęło ponad 10 tysięcy protokołów, ale te ponad 10 tysięcy no to jednak jeszcze nie jest ta pełna pula. Wobec tego to przedłużenie terminu o 2 tygodnie na pewno pozwoli na to, aby protokoły były precyzyjnie wypełnione przez ośrodki doradztwa rolniczego, mogły być podpisane przez wojewodę, wrócić do ośrodku doradztwa rolniczego i rozdysponowane wśród rolników.
I jeszcze smutna informacja. Nie żyje Elżbieta Karlińska, radna wojewódzka, od 2002 roku związana z darłowskim samorządem. Przez 16 lat była zastępcą burmistrza, od 2018 roku sekretarzem miasta. Radną Sejmiku Województwa została w 2018 roku. Była wiceprzewodniczącą Komisji Budżetu i Finansów. Miała 66 lat. Sprawdźmy, co przed nami jeszcze w czwartek. Kolejna odsłona procesu oszustów mieszkaniowych i pomagających im w procederze notariuszy. Dodatkowe komunalne mieszkania dla rzetelnych najemców w Szczecinie i wieczorna iluminacja Filharmonii związana z Dniem Walki z Cukrzycą. I teraz to wszystko. Kolejna kronika o 18:30, wcześniej o 17:30 kronika Obraz Dnia. Zapraszam i do zobaczenia.